Cześć, z tej strony CryMore Shrimps. Witam Was ponownie w moim pokoju krewetkowym. Dzisiaj do mnie doszła paczuszka, długo wyczekiwana, od firmy Tima Garnelen z Niemiec. Karmię tymi pokarmami od długiego czasu i bardzo, bardzo lubię używać pokarmów w paście. Pokarmy i pełną paletę produktów znajdziecie na sklepie ekrewetki.pl. Natomiast zobaczmy, co w tej paczuszce jest, bo sam jestem bardzo ciekawy. Wiem, że jest 8 pokarmów, ale jest to niespodzianka. I oczywiście tymi pokarmami nakarmimy dzisiaj moich milusińskich. Więc rozpakowujemy paczuszkę i za chwilkę się widzimy. Ok, mamy rozpakowaną paczuszkę i ku mojemu zaskoczeniu pojawiły się 4 pokarmy w paście. Mamy tak, Garnelen pastę Basic, więc będziemy taką pastą dzisiaj karmić. Podstawowa pasta, jeżeli znacie język niemiecki, macie tutaj składzik, więc super. Bardzo dobra pasta. Ja miałem kiedyś dawno temu pastę Basic i Gravit, ale widzę, że tu są 4 różne, więc będziemy dzisiaj karmić na waszych oczach tymi pastami. Słuchajcie, druga pasta to jest nowość. To jest pasta Ultra. Podejrzewam, że wzbogacenie diety do karmienia pewnie kilka razy w tygodniu, więc też to dzisiaj sobie przetestujemy. Kolejna pasta Gravit. Rewelacyjna pasta, dedykowana krewetkom w okresie noszenia jajeczek i de facto wspomagająca bardzo proces rozmnażania w krewetkariach. Bogata w białko, bardzo dobra pasta, używałem jej, rezultaty są bardzo dobre. Ja tutaj pozwolę sobie przytoczyć i myślę, że nie będzie miał za to do mnie urazy kolega Rafał Maciaszek, Kumak Shrimps, który kiedyś bardzo dawno temu na warszawskich Dniach Akwarystyki tłumaczył nam wszystkim, że najlepsze pokarmy dla krewetek są pokarmami w paście, są one najlepiej przyswajalne przez krewetki i takimi pokarmami powinniśmy karmić. Ja sobie wtedy wziąłem to bardzo do serca i pierwsze co zrobiłem, to kupiłem tą pastę właśnie w sklepie e-krewetki i używałem jej i byłem naprawdę, naprawdę zaskoczony jej rezultatami po używaniu tej pasty.
Więc dzisiaj cieszę się, że znowu mam tą pastę u siebie w pokarmach. Słuchajcie, pokarmy w paście sugeruję Wam przechowywać w lodówce, zamknięte. Nie przechowujcie ich na półce normalnie w pokoju krewetkowym czy w domu. Wrzućcie je do lodówki, one wtedy mają swoją dłuższą datę przydatności i będą dłużej świeże. I teraz coś nowego. Zbalansowana pasta Care. Nigdy jej nie miałem. Tym bardziej się cieszę, że no, jest taka różnorodność tych past w ofercie Timy, że dzisiaj będziemy mogli to sobie wszystko przetestować. Ok, jak zwykle dostałem też dwa pokarmy dla mniejszych krewetek w granulacie i w proszku. Na razie ich dzisiaj nie będę otwierał. Może zrobimy z nich konkurs. Może to będzie jakaś motywacja dla Was, żeby coś fajnego wymyśleć i podpowiedzieć, bo nadal się zastanawiam, jak wykorzystam to w konkursie. Ok, mamy to i słuchajcie, dwie nowości. To, co mamy w paście, mamy również w takich pałeczkach, więc sobie to otworzymy i też sprawdzimy, jak to wygląda, jak krewetki się zachowują i jak się na ten pokarm zapatrują. I grawit również w granulkach. Jeżeli ktoś nie lubi pasty, jeżeli komuś pasta przeszkadza, bo za bardzo pyli, no to mamy też grawit i grawit mamy w tych pałeczkach, to też będziemy używać. Słuchajcie, doszły do mnie jeszcze takie łyżeczki do pasty i do pokarmów w proszku oraz to, co bardzo lubię, to takie super naklejki, które wylądują oczywiście na moim regale i będą miały tam swoje specjalne miejsce. Bardzo dziękuję firmie Tima za wsparcie i propozycję, żeby podesłać to do testów, żebyście zobaczyli, jak krewetki się zachowują. Ok, rozpakowujemy pokarmy, wrzucamy je do zbiorników i tak jak zwykle to robię, powiem Wam, w którym zbiorniku jest jaki pokarm. Do zobaczenia za chwilę. Ok, więc jesteśmy na pierwszej półce na regałach. Tutaj mamy pastę Gravit. Ona jest, no nie wiem, czy zobaczycie, takiej dość Mocnej konsystencji. No i nakarmiliśmy sobie nimi krewetki Calceo, które tutaj sobie tą pastę zaczynają skubać. No, pasta ma to do siebie bardzo, dodaje duży dostęp wszystkim krewetkom w zbiorniku, więc te krewetki, które aktualnie to jedzą, pylą na wszystkie strony i te maluszki, te mniejsze, słabsze sztuki mają do tego dostęp. Zobaczcie, jak aury się rzuciły na pastę Gravit i Blue Bolty, które tam tą pastę, widzicie, pylą i te mniejsze krewetki skubią sobie z tyłu. Zobaczcie, tutaj kolejna pasta. Tym razem na rzut trafił Basic. I Basic też ma taką konsystencję plasteliny, bardzo mocno zbitej. Zobaczcie. No i zgodzicie się ze mną, że takich krewetek nie wypada karmić byle czym. Więc mamy tutaj pastę Basic. Tutaj do Dragon Bloodów pasta Basic. Dragon Bloody oczywiście tą pastę już rozpracowały praktycznie. Więc idziemy szybciutko do innych zbiorników. Słuchajcie, tutaj mamy kolejny pokarm. Rozsypałem go po całym pokoju. Gravit. I on jest takiej konsystencji, akurat wypadł mi pelet takiej konsystencji peletu. Natomiast po wrzuceniu do zbiornika staje się taki drobniutki i również dostęp mają wszystkie krewetki. Słuchajcie, muszę to pozbierać z podłogi, żeby to mi się nie rozwaliło, więc widzimy się za chwilę. Słuchajcie, wszystko przeciwko <laughs> mnie dzisiaj. Wesoło. Rozsypałem pokarm, rozładował mi się telefon. Krewetki nakarmione pokarmami wcinają aż głupie. Tutaj mamy grawit i z podłogi jeszcze do takich galaksy wrzuciłem to, co mi spadło. Więc mamy grawit. Nie rozsypmy tego. Mamy tutaj granulat Basic Ultra i krewetki Galaxy na tym granulacie, który wygląda tak. Też daje dostęp wszystkim krewetkom. Zobaczcie, jakie jest biegowisko. Natomiast zobaczycie, teraz jestem w szoku, ile krewetek jest na innym regale. Popatrzcie na to. Pasta Ultra. W tym zbiorniku mamy tutaj miks Tajwanów i po prostu jest szał. Oczywiście one tę pastę troszeczkę rozpyliły, więc nie przejmujcie się tym delikatnym zmętnieniem wody. To minie, natomiast dopasowujcie zawsze pokarm do ilości krewetek w zbiorniku. Więc mamy tutaj pastę Ultra i tutaj w drugim zbiorniczku zobaczcie krewetki Galaxy na paście Ultra. Jedzą aż miło. Pełno maluszków. Zobaczcie. Krewetki naokoło zbierają się, żeby jeść te drobinki, które są rozpylone przez większych bohaterów. Dobra, idziemy półkę niżej i tutaj mamy pastę Balance Care. One są razem z pastą Ultra takiej granulacji, takiej formy troszkę bardziej kruchej, łatwiejszej dla krewetek do przyswojenia, natomiast troszkę trudniejszej do formowania, ale nie przeszkadza to krewetkom. Krewetki mają bardzo dobry dostęp do tej pasty. No, szaleństwo jest niesamowite. Krewetki Blue Tiger. Zobaczcie, zabijają się o pastę. Już praktycznie tej pasty dużo im tam nie zostało. I mój miksik też na paście Balance. No naprawdę bardzo fajna reakcja krewetek. I wierzę, że te pokarmy zostały przygotowane z największą starannością. Używałem pasty Gravit. Oczywiście na mój regał trafiły naklejeczki od Timy. Jeżeli chcecie taką naklejkę, wymyślcie jakiś konkurs. Myślę, że mogę się z Wami tym podzielić. Zobaczcie, jeszcze to.
Rekomenduję pokarmy w paście od Timy. Wszystkie pokarmy, które dzisiaj dostałem, są bardzo dobre. Część z nich używam pierwszy raz, ale jak widzicie na załączonym obrazku, krewetki bardzo sobie je upodobały. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję firmie TIMA za przesłane produkty do testów. Matthias, alles Gute im neuen Jahr. Ich kann nicht Deutsch sprechen. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Słuchajcie, jeżeli możecie pozwolić sobie na to, żeby mieć to w swojej kolekcji, to serdecznie Wam polecam produkty Timy. Jesteśmy w kontakcie, dzięki za uwagę i zawsze, zawsze do następnego razu. Trzymajcie się, cześć, cześć.